Szczęść Boże! Znamy już neumy pojedyncze oraz podwójne, dlatego możemy spróbować teraz rozczytać prostą antyfonę na komunię. Zacznijmy od tekstu. Przeczytajmy sobie. Tu mandasti, Domine, mandata tua custodiri nimis. Tu mandasti, Domine, mandata tua custodiri nimis. Ty po to dałeś swoje przykazania, Panie, aby przestrzegano ich pilnie. Zobaczmy, klucz C znajduje się tu, na trzeciej linii, a cały utwór rozpina się w pobliżu tego dźwięku C. Dlatego nie zaśpiewam go wysoko, ponieważ tu już bym śpiewała bardzo wysoko. Zaśpiewam go w średnicy. To. Obliczymy sobie teraz dźwięki.
Ta, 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 do, si, la, sol.
Podpisałam poszczególne nuty solmizacją, abyśmy, jeśli potrzebujemy, mogli sobie je zagrać na klawiaturze. A więc spróbujmy zaśpiewać.
Sol, la, do, do, do.
Tu mamy pes, neumę.
Re, mi, re.
A tu mamy już na przykład kliwis.
Re, do, la, do, si, la, sol, la, fa, la, do, la, si, la, sol, sol. Sol, la, do, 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 re, mi, re. Re, do, la, do, si, la, sol, la, fa, la, do, la, si, la, sol, sol.
Spróbujmy podłożyć tekst.
Tu mandasti, Domine, mandata tua custodiri nimis.
Powtórzmy.
Tu mandasti, Domine, mandata tua custodiri nimis.
I jeszcze raz.
Tu mandasti, Domine, mandata tua custodiri nimis.
Szczęść Boże, pozdrawiam wszystkich.